Wasilewski Andrzej, panie Andrzeju, jak pan ocenia walkę? Przede wszystkim może zacznę od walki Mateusza Masternaka z niewygodnym dla Polaków bardzo Radczenkiem.
No, zdecydowana przewaga Mateusza. Dosyć mądre boksowanie. Mam wrażenie, że ani jeden, ani drugi z zawodników nie był jakoś specjalnie bardzo przygotowany do tej walki. Natomiast no, ewidentnie widać był dużo większy repertuar ciosów, umiejętności, technik bokserskich w wykonaniu Mateusza. I zgodnie z przewidywaniami wysokie, dosyć bezpieczne zwycięstwo, jeżeli to można nazwać w walce niepunktowanej, punktowanej.
No właśnie, ale mimo wszystko Radczenko moim zdaniem no, szedł cały czas do przodu i mimo wszystko gdzieś odpowiadał. On czasami miałem wrażenie, że mimo, że on już odpuszcza, a on jeszcze gdzieś tam czas jakiś odchodzący. Czy Radczenko pana zdaniem jest dobrym rywalem dla polskich pięściarzy? Wiadomo, że wielu z tym zawodnikiem walczyło i były różne problemy.
Ja się śmieję, bo już walczyli wszyscy cruiserzy, że teraz będziemy liczyć wszystkie kategorie wagowe z Radczenko. Znaczy, prawda jest taka, że pan Radczenko z ogromnym szacunkiem i sympatią do tego chłopaka czy faceta, no w Polsce urósł do rangi jakiegoś wielkiego pięściarza, którym oczywiście nie jest. Natomiast ma duże serce, był już sparring partnerem chyba nawet braci Kliczków, z tego co pamiętam, więc byle kogo się w ringu nie boi. Dosyć szczelną obronę, schematyczny, dosyć wolny, ale konsekwentny w tym, co robi i chyba troszkę czuje to, co się dzieje w ringu. No ja nie jestem szkoleniowcem, więc nie chcę aż tak głęboko wchodzić. W związku z tym, nie dając się podpuszczać, nie daje się wyprowadzać z równowagi emocjonalnej, robi patataj, patataj swoje, co jest dosyć trudne wbrew pozorom. Aczkolwiek myślę, że czy Krzysiek Głowacki, czy Krzysiek Włodarczyk w dobrej formie, to jest inna półka.
Jak promotor ocenia tutaj całe wydarzenie, całą galę Suzuki Boxing Night w Kielcach? Pomimo pandemii koronawirusa, taka jedna z pierwszych imprez bokserskich, de facto druga, bo jeszcze była impreza w Konarach, gala Mariusza Wacha i dwie gale w województwie świętokrzyskim.
Ja przyznam zupełnie szczerze, że organizacyjnie sam obiekt, miejsce, organizacja, perfekt. To naprawdę nie można nic innego powiedzieć. I po latach posłuchy muszę powiedzieć, że jestem pierwszy raz od wielu, wielu lat na imprezie boksu olimpijskiego, która była tak zorganizowana. I to jest bardzo dobrze. Teraz tylko chodzi o to, żeby takie imprezy były cykliczne, żeby było ich jak najwięcej, żeby coraz, że tak powiem, wciągały, zasysały, mówiąc tak dosyć kolokwialnie, brzydko, młodzież. Żeby młodzież, ci chłopcy 15-16-letni widzieli możliwości swoich rozwoju, mieli marzenia wystąpić na kolejnej większej walce, dostać na początek lepsze buty, potem jakieś stypendium, potem, no, żeby widzieli możliwość rozwoju, ułożenia sobie życia poprzez boks. Bo to jest szansa na odrodzenie się naszej dyscypliny, a co za tym idzie, no, oczywiście znajdę wiele przypadków mistrzów z boksu zawodowego, którzy nie mieli kariery amatorskiej, albo mieli bardzo krótką, no ale prościej byłoby i lepiej, gdybyśmy mieli bardzo mocny boks olimpijski, z którego co jakiś czas moglibyśmy zapożyczać, że tak powiem, talenty, które już, że tak powiem, no nie są w tej pierwszej młodości przed Igrzyskami Olimpijskimi, czyli bez szkody dla boksu olimpijskiego, a z kolei wyszkoleni z doświadczeniem 250, powiedzmy, walk z dobrymi zawodnikami i taki no, gotowy czy prawie gotowy materiał. No dzisiaj mamy strasznie ciężko, bo ciężko jest pod kątem i spełnienia wymagań finansowych, bo w boksie zawodowym niestety są bardzo duże, czasem nawet myślę, że oderwane od rzeczywistości, od realiów, a z drugiej strony nie bardzo mamy kim boksować, tak? Bo my naprawdę już tak szczelnie, że tak powiem, przeszukujemy środowiska kickboxingu, thai boxingu, boksu, że naprawdę jest bardzo, bardzo, bardzo słabo. No ale nikt nie może być lekko.
Więc tutaj moje pytanie, czy jest szansa, że któraś z pana gal właśnie trafi do Kielc? Ja już nie ukrywam, że czekam na galę bokserską zawodową w Kielcach mnóstwo lat.
Ja przyznam szczerze, bardzo chciałbym zrobić galę w Kielcach, ponieważ mimo że oczywiście nie jestem kielczaninem, ale świetnie znam historię Błękitnych Kielce, Stasiów Łakomców, Sławka Zaparta, panów Żeromińskich, ojca, syna. No, potężny klub, potężna tradycja, wspaniałe tradycje. Halę sportową znam.
Leszek Drogosz.
Leszek Drogosz, no oczywiście. Więc to naprawdę, no, ja jestem może już w tym wieku, już zaczynam być sentymentalny i naprawdę takie rzeczy naprawdę robią na mnie wrażenie. To jest historia, to jest nasze DNA, to właśnie powoduje, że boks jest jedną z polskich sportów narodowych. Bardzo chciałbym zrobić galę w Kielcach, natomiast tutaj szczerze mówiąc bez pomocy z miasta, czyli jakieś troszkę, że tak powiem, przeznaczenia środków na promocję, ciężko nam zrobić imprezę, którą możemy pokazać w telewizji na otwartym kanale. To musi być naprawdę przeciwnik. Niestety nie damy rady tego robić jakimiś tam quasi przeciwnikami, więc no pytanie, czy po prostu pewnie ten rok jest wyjątkowo ciężki, bo umówmy się, że jednak te środki rzeczywiście wolne idą na pandemię, na te maseczki nieszczęsne i tak dalej. Natomiast bardzo bym chciał zrobić to w przyszłym roku i pewnie, tak jak wiele różnych miast, zaatakuję także pana prezydenta Kielc, spróbuję zarazić go pomysłem, że dawno nie było boksu zawodowego.
No nasz prezydent jest również sportowcem, więc teoretycznie.
Znam bardzo dobrze, aczkolwiek inna dyscyplina i może być tak, że z serca, że tak powiem, te środki, które może przeznaczyć na sport, jednak pójdą w innym kierunku, co niestety być może będę musiał zaakceptować. Ale zrobię co mogę rzeczywiście. Pamiętam, wiele lat temu byliśmy blisko organizacji gali w Kielcach, ale szczerze mówiąc moja grupa nigdy w życiu nie zorganizowała jeszcze gali w Kielcach. Byłem 20 lat działam na polskim rynku, gali zorganizowaliśmy pewnie pod 150, nie byliśmy w Kielcach jako organizator gali, aż mi trochę wstyd.
Myślę, że również wielka szkoda dla naszego miasta. Natomiast moje kolejne pytanie, jak pan widzi generalnie tą rywalizację bokserską? Jest kilku promotorów, Mateusz Borek również otworzył nowy projekt z Mariuszem Grabowskim. Tak naprawdę przy boksie, tak już tylko przy boksie, chyba został już tylko pan.
No i ja tak
Myślał może pan o jakichś nowych projektach w ogóle ze sportami walki?
zupełnie nie. Ja przede wszystkim to nie jest w ogóle mój zawód, z którego się utrzymuję, to jest moja pasja, hobby. Śmiem twierdzić, że z promotorów, których pan wymienił, to na pewno na boksie, w sensie technik bokserskich, treningu bokserskich, to znam się nieporównywalnie lepiej, ponieważ przy ringu siedzę od dziecka. Nieraz miałem oko podbite, nieraz siedziałem posadzony na wątrobę. Myślę, że może nawet tak też zażartuję sobie, może Mateuszowi Borkowi się przydało czasem pokory troszkę właśnie w ten sposób. Oczywiście żart, ale poczuć naprawdę śmierdzącą salę bokserską, tę śmierdzącą skórę z rękawic, naprawdę przyjąć nawet lekki cios na wyciągnięty tułowie, na wdechu, na wątrobę, bo to naprawdę uczy pokory i szacunku do tych pięściarzy, którzy potem się ogląda w ringu.
Ja mam taką refleksję, panie promotorze, że jeżeli promotorzy bokserscy powoli odchodzą i szukają no, projektów bardziej, bym powiedział, takich, że tak powiem w cudzysłowie, fejmowych, to kto zostanie przy boksie? Jak boks się utrzyma na tej scenie w ogóle sportu walki, jeżeli nawet promotorzy bokserscy gdzieś uciekają w różne... No mówię o Mateuszu Borku, tak? Na przykład i projekt...
Nie, nigdy nie był promotorem bokserskim, jest organizatorem gal, nigdy nie wychował żadnego zawodnika, to jest zupełnie inna historia. Ja myślę, że akurat tacy panowie jak Mateusz, o którego oczywiście wszyscy mnie panowie pytacie, i to mówię bez żadnej złośliwości, dzisiaj organizuję walkę bez rękawic, pojutrze z rękawicach, po pojutrze z nunczaką na głowie, po pojutrze z lasso, z zapaskiem od spodni. To są eventy, to jest entertainment, to może być koncert muzyczny. Promotor bokserski w europejskim wydaniu to jest człowiek, który przez lata prowadzi sztab trenerski, płaci pensje, wynajmuje gymy, wynajmuje mieszkania, przez lata inwestuje w zawodników, płaci stypendia sportowe, a nie...
Tomasz Adamek generalnie no właśnie z tej pomocy Mateusza Borka bardzo korzystał.
Nie, odwrotnie. To Mateusz Borek całą grupę wstawiał na nazwisku Tomka Adamka. Tomek Adamek z wielką przyjemnością i słusznie skorzystał z tego, że ktoś mu coś zorganizował. Tomek Adamek, który mam kontakt, nudzi się piekielnie na co dzień, nic nie pracuje, nie będzie do roboty i był zachwycony tym, że ktoś mu coś, jakieś zajęcie daje, tak samo jak Andrzej Gołota. Natomiast Tomek Adamek był wychowany przez promotorów, mogę panu policzyć ilu. Stefan Tangsta, Panos Eliades, czyli pan X Europe, potem Andrzej Gmitruk, potem był, jak się nazywa grupa, o Jezus, nie Di Bella, tylko Don King, potem Ketty Duwa, Duwa Boxing, to było 8-9 promotorów i powiedzmy sobie szczerze, że naprawdę wkład i rola naszego kolegi z Polski to w jego karierze była żadna.
Był przez chwilę u Dona Kinga właśnie tak, kilka walk, co prawda? Tak. Zatem gdzie jest dzisiaj tak naprawdę miejsce polskiego boksu? Dlatego, że na przykład Marcin Najman, który jakby nie powiedzieć, ale zrobił moim zdaniem bardzo fajną narodową galę boksu, gdzie również zakontraktował, no co by nie powiedzieć, no czołówkę polskiego boksu, gdzieś już powoli mówi w wywiadach, że temat bokser, że się boks nie broni, że sport już się nie broni. Zatem gdzie jest faktycznie miejsce dzisiaj polskiego boksu?
Przede wszystkim chcę powiedzieć, że dla mnie gala Marcina Najmana była lepsza niż była oceniana, więc się tu z panem całkowicie zgadzam.
Była świetna, oczywiście.
Notabene byłem świadkiem tego, jak były przez właśnie ludzi, o których wcześniej to rozmawialiśmy, torpedowana. Marcin Najman zgłaszał się do bileterni, a ta mówiła, że przepraszam, ale nie może współpracować, bo ma groźbę z innego kanału telewizyjnego i z ludzi tam pracujących, że jeżeli będzie pracował, to z nim już nigdy będę pracować.
Tak. Dokładnie.
I Marcin nie miał łatwo, nie miał z górki, tylko miał pod górkę. No wyszło jak wyszło, wyszło gorzej niż sam oczekiwał. Natomiast moim zdaniem wyszło lepiej niż ja oczekiwałem, bo ja widziałem, że sam w 2 czy 3 osoby tak wielką imprezę próbuje zorganizować, to jest niemożliwe. I ja przewidziałem, że będzie kompletna... Dzień dobry. Przewidziałem, że będzie kompletna porażka, a wyszedł no, event na Stadionie Narodowym, wielka hala, wielki stadion, pustawy, ale była impreza.
No oczywiście nie mogę nie zapytać o Artura Szpilkę. Jak obecnie wygląda sytuacja z Arturem? Czy już się rozstaliście tak formalnie? Czy jeszcze jakieś trwają, powiedzmy tak w cudzysłowie mówiąc, negocjacje? Artur mówi jedno, promotor mówi też.
Nie, nie. Generalnie jesteśmy dogadani, natomiast rzeczywiście cały czas nie sformalizowaliśmy tego, na co się umawialiśmy. Nie jest to z mojej winy. Po pierwsze, rzeczywiście Ameryka, nasz wspólnik w Ameryce, no, pracuje na dużo bardziej zwolnych obrotach, nie jeździ do biura, jest w tym wieku, że w Ameryce proszę, żeby nie jeździć do biura, a sam bez sekretarki, że tak powiem, nie wykonuje wielu czynności. Po drugie, od strony prawnika od Artura też jakieś chyba tam cisza jest, natomiast w tej chwili się i tak nic nie dzieje, bo Artur już ma kilka miesięcy rehabilitacji, więc tak, ja absolutnie czuję się w umowie, którą z Arturem żeśmy sobie już ustnie, że tak powiem, zawarli, czy po męsku pogadali i wbrew temu, co czasami można czytać w internecie, szczególnie ze słów różnych zawodników, z których jeden tak strasznie mnie strasznie szkaluje w internecie, a dzisiaj znowu 20 on siedział absolutnie największej przyjaźni. A wywiad rzeka, który udzielił, to już wychodziło z tego, że jestem bandytą, mordercą i tak dalej, to po co przychodzi, przysiada się do mnie z moim... Bardzo się cieszę zresztą, bo normalne relacje rozmawialiśmy o sporcie i tak dalej, tylko jest jakaś taka moda na popisywanie się w necie jakimiś rzeczami, a... No dobra, to jest inny temat.
Mam jeszcze takie jedno pytanie, mianowicie, który zawodnik pana zdaniem w boksie dzisiaj ma szansę na największy sukces? Ogólnie, mówię już nie, w ogóle, już w Polsce, tak?
Z dzisiejszych pięściarzy?
Dlatego, że
No to z całą pewnością Fiodor Czerkaszyn, to nie ulega żadnej wątpliwości. Natomiast waga średnia jest najmocniej obsadzoną kategorią wagową na świecie. No więc jak to się skończy, to ciężko powiedzieć.
A co dalej, jeśli chodzi o karierę Krzyśka Włodarczyka?
No Krzysio Włodarczyk, pani Ewa Piątkowska, co z Krzysiem Włodarczykiem?
Zapraszamy.
Rozpocznie niedługo karierę chyba, nie? Jako junior.
Młody, obiecujący zawodnik będzie mistrzem.
Wszyscy kochamy Krzysia, wiemy, że miał wielki wkład w historię polskiego sportu, a jak ktoś ma wątpliwość i nie docenia jego osiągnięć, to powinien obejrzeć walkę w Moskwie z Czakijewem, z Greenem w Australii, czy z Rosito na Sardynii. Ja zawsze podkreślam, to jedyny polski pięściarz, który wszędzie jeździł za chlebem. Andrzej Gołota nigdy nie walczył na nie swoim ringu. Tomasz Adamek walczył raz w Düsseldorfie z Ulrichem. Raz. Nigdy więcej nie boksował na obcym ringu. Dariusz Michalczewski nigdy nie boksował na obcym ringu, a Krzysiek Włodarczyk każdą ważną walkę boksował na obcym ringu. I to trzeba zapamiętać.
Zatem dziękuję bardzo za ten wywiad i ponownie zapraszam do Kielc. Mam nadzieję, że już w tym przypadku w organizacji gali.
Wspaniale. Wspaniale. Dziękuję uprzejmie. Do widzenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.